Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dziś pytania globalne, słuchajcie. Zobaczymy, co tam się wydarzy. No, widziałam, że straszne jakieś powodzie są w Polsce, też w Niemczech, w Belgii. Niesamowite, że na przykład Niemców zalało, tak? No bo przecież to taki kraj perfekcyjny. Pewnie się nie spodziewali takiego gromu z nieba. Ale to tak właśnie jest, kochani. No, mam nadzieję, że jakoś to wszystko przejdzie, ale to jest taki rok właśnie. Metalowy bawół rządzi w chińszczyźnie. <laughs> To znaczy właśnie takie anomalia pogodowe, kataklizmy. Ja o tym mówiłam już wcześniej. Także kochani, współczuję wszystkim oczywiście, kogo tam zalało i tak dalej, bo jednak no, ludzie potracili dorobek życia. To jest takie trochę, no tutaj my się bawimy, wakacje, tutaj inni cierpią, no, ten świat jest pomieszany totalnie. No cóż, kochani, zaczynamy. I pierwsze pytanie. Utworzono dziwne lotnisko w Denver, które ma dziwne rysunki na ścianach przedstawiające wojnę i inne tego typu rzeczy. Jest teoria, że to siedziba Illuminati i pokazują swój plan depopulacji. Czy to prawda? Denver, Denver, czy karta Denver w USA? Czy to jakiś plan? Powiem Wam szczerze, że może to być jakiś plan. Czy to będzie do wykonania plan? Chyba nie, chyba jednak nie będzie wykonany ten plan, chyba im się nie uda, ale coś tam jest przedstawione. Ktoś za to zapłacił też dużo pieniędzy. No i rzeczywiście jest coś takiego, że ktoś coś wymyślił. Jest plan, ale ten plan nie będzie zrealizowany. Czy możliwa będzie segregacja, że osoby nie <coughs> szprycowane będą stały pod sklepami za produktami, a szprycowane będą mogły swobodnie wchodzić? Czy będzie taka segregacja, że osoby szprycowane będą mogły wchodzić do sklepu, a nie szprycowane nie? Czy w ogóle coś takiego jest możliwe? Czy to jest jakiś żart?
Nie jest to możliwe, nie jest to możliwe. Na pewno nie w Polsce, może gdzieś indziej. Ja sprawdzam Polskę, w Polsce nie będzie to możliwe. No powiem Wam, no to by była dyskryminacja całkowita. No cóż, ja bym po prostu nie chodziła do tego sklepu. Jeśli ludzie nie będą chodzić do sklepów, to też nie będzie pieniędzy, sklepy poupadają. <laughs> Jestem teraz właśnie na wypoczynku i jeszcze ani razu nie byłam tu w żadnym supermarkecie, w żadnym po prostu. Także daję, jak to się mówi, daję zarabiać tym naszym Polakom, którzy mają te swoje bary i te inne rzeczy. Nic nie kupujemy w żadnych marketach. Także można przeżyć, można. Pójdzie się do mniejszego sklepu, kto i tak Wam sprzedadzą, ale to jest niemożliwe, tak, w Polsce. To jest troszkę tak żartobliwie, bym powiedziała, że nie wiem, ktoś, no, analizując pewne sytuacje, dochodzimy do takich wniosków, że może tak być, tak? Ale nie w Polsce. Jak to by wyglądało? No, każdy sklep by musiał mieć jakąś maszynkę do sprawdzania, czy jesteś zaszczepiony, czy nie, albo ktoś by musiał stać na straży i by musiał sprawdzać. To sobie wyobraźcie, do takiego supermarketu stoi ochroniarz i sprawdza 100 osób. No, te sklepy by szybko poupadały, tak? Nie jest to wykonalne, no można powiedzieć. To jest głupota jakaś, ktoś wymyślił i puszcza plotkę. Wojna, wojna, a może to wojna globalna, elit, rządów z społecznością, z ludźmi? Czy to możliwe? Kiedy wojny były państwa, państwa, teraz może ta wojna będzie całkiem inna, nie będzie chodziło o podział państw, granic, możliwości, zasoby, tylko o posłuszeństwo. Czy to może chodzić, że na przykład będzie taka wojna, która ma doprowadzić ludzkość do posłuszeństwa? Też nie, też nie, słuchajcie, też nie. To wszystko się skończy. To, słuchajcie, były wojny, były różne rzeczy. No, że my żeśmy dożyli takich czasów. Nie przeżyliśmy wojny na przykład, no my Polacy, którzyśmy się urodzili no, po wojnie, jak to się mówi, no już więcej nie doświadczyliśmy. No jeszcze żyją takie osoby, które gdzieś tam mają po 100 lat i brały udział w drugiej wojnie światowej. Jest ich coraz mniej, ale reszta społeczeństwa nigdy nic nie przeżyła. No komuna była oczywiście, ale tam za komuny to każdy robił co chciał, tak naprawdę to też nie było aż takie straszne, można powiedzieć. Były tylko takie sytuacje jakby pojedyncze, że rzeczywiście czy czołgi, czy były i na ulicach, czy Ruscy tam gdzieś stacjonowali w Legnicy i w tych tutaj na zachodzie kraju, ale tak naprawdę nikt nie przeżył niczego takiego strasznego. Dopiero teraz no, coś takiego jest. Ale pamiętajcie, że wszystko się kiedyś kończy. Ludzie nie wyginą, tak my się tak łatwo nie damy. Także spokój. Nie, nie ma. Jest spokój, pokazało się uśpienie, czyli wojny żadnej jakiejś tam nie będzie, że elity chcą nas wykończyć. No nie wiem. <laughs> I co, komu oni by się chwalili tymi swoimi torebkami Louis Vuitton i Coco Chanel i tak dalej? Co to by było? Czy to prawda, że policja się na coś szykuje na jesień, ponieważ nakupiła różnych prawdziwych broni i sami policjanci są zdziwieni, po co, na co takie zbrojenie? Przedziwnych broni, aha. O, to pani ma dobre wiadomości. <laughs> No tak, bo macie mężów, policjantów i tak dalej. No, ja nic z policją nie mam wspólnego, także kochani, <laughs> ja nic nie wiem. Ale czy to prawda, że na przykład policja kupuje jakieś przedziwne bronie i szykuje się na jesień na coś? Szykować się może szykuje, ale to nie, to też jest tak, że po prostu, no wiadomo, że jakieś strajki, może się spodziewają takich rzeczy, są przygotowywani, bo oni tam nic nie mają. Nie wiem, czy, no, nieraz kiedyś byłam na komendzie, coś tam, co to było, już nie pamiętam. Aha, ostatnio byłam, bo ukradli mi moją nazwę Astylla i chciałam właśnie, żeby namierzyli tych oszustów, ale oni powiedzieli, że no nie mają zasięgu na Szeszele, bo ktoś na Seszelach założył taką firmę. <laughs> I po prostu prokurator odrzucił to, bo po prostu gdzieś tam nie zajmują się takimi lekkimi sprawami. I byłam tam i rzeczywiście jakaś komuna tam jeszcze jest, stare krzesła takie, stare biurka, wszystko takie, powiem wam. I ci policjanci to oni rzeczywiście nic nie mają. Może no, trzeba ich tak trochę dokiprować im jakieś broni i tak dalej. Może to o to chodzi. Nic nie, tak jakby jest ograniczenie wykorzystania tej broni, tak? Jakby ograniczenie wykorzystania, czyli no, nie wykorzystają jej pewnie, będzie leżała sobie i tam czekała na jakieś specjalne zadania. Podobnież wyciekło od hakera.
Z Dark Web, ja czytam, przepraszam Was, z komputera właśnie, bo nie mam wydrukowanego i trochę daleko ten komputer stoi, a ja jestem prawie ślepa. <laughs> Już jak czytam, to muszę w okularach, a jeszcze daleko. Dobrze, podobnież wyciekło od hakera z Dark Web, że Sputnik szpryca jest podpięta pod 5G i dzięki temu można lokalizować osobę szprycowaną i że można mieć wszystkie dane o tej osobie. To samo tyczyłoby się innych szpryc. Czy to możliwe? Miałoby to sens. Zwierzęta się chipuje, lokalizuje i to dlatego tak z ludźmi by... Dlaczego by tak z ludźmi nie robić? A dlaczego? Bo mamy telefony komórkowe i mogą nas bardzo łatwo namierzyć, moim zdaniem. No ale dobra, niech będzie. No, czy to jest prawda, że właśnie Sputnik jest podpięty pod 5G? Czy to jest prawda? Czy to jest prawda, że można by namierzać ludzi poprzez właśnie to? Ech, też to jest do końca, powiem, nie jest to prawdą do końca. To wszystko, słuchajcie, jest tyle teorii, nie możemy we wszystko wierzyć, tak? Nie możemy po prostu gdzieś tam... Nie, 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 nie. Tutaj też nie wychodzi, żeby to miało takie aż znaczenie. No tak jak mówię, nas mogą tak namierzyć przez telefon, przez laptopa nas mogą namierzyć, przez wszystko, no słuchajcie, oni nas podsłuchują, podglądają przez te laptopy, telefony, pod telefony nam się podłączają. Ja byłam z rok czasu podsłuchiwana kiedyś, także nie wiem, o co im chodziło. Tylko no wiadomo, że jak mam telefony z całego świata i klientów, to może myślą, że jakiś szpieg mamuta po prostu, wróżka Astylla. Dobra. Co dalej? Elon Musk wymyślił, że technologia idzie tak do przodu, że spryca RNA umożliwi zamienienie człowieka w motyla. Czy to nabijanie się z ludzi, czy to fakt? Tak idzie technologia, że można będzie zamienić człowieka w motyla. Nie, no to nie jest możliwe w ogóle. Człowiek niby rozwija się technologicznie, ale tak naprawdę, słuchajcie, bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo. I tutaj bym powiedziała, że nie jest to możliwe. Karta śmierci zaprzecza temu, że może tak być. To są takie żarty może. Nie, nie jest to możliwe. To jeszcze by musieli, nie wiem, ile by musieli myśleć nad tym, żeby wymyślić taką głupotę, ale Ogólnie po co człowieka zamieniać w motyla? O, był kiedyś taki horror Mucha, że facet właśnie zamieniał się w muchę <laughs> i mu tam poodpadały uszy, nos. Takie okropne. No dobra, czy szpryce mają jakieś geny odzwierzęce, aby robić z ludzi hybrydy? Czy szpryce mają jakieś geny odzwierzęce, by robić z ludzi hybrydy? Jest tu jakaś manipulacja, ale nie hybrydy, nie hybrydy. Tu jest głębsza, ukryta tajemnica, bo jest karta księżyca. Także ja bym powiedziała, że nie, że tutaj na pewno nie w jakieś hybrydy, ale coś się może dziać, bo manipulacja jakby genami jest, tak? Czy to prawda, że osoby szprycowane nie przechodzą przez skaner na lotnisku? Chodzi o to, że urządzenie by piszczało. Aha, że piszczy jak przechodzą, czy bo nie rozumiem? Aha, no nie wiem, czy to prawda, że osoby szprycowane nie przechodzą przez skaner na lotnisku, bo jak przejdą, to będzie piszczeć, tak? Czy to tak jest? No też chyba nie jest to do końca prawda. Słuchajcie, no kurczę, no bardzo dużo takich też, no właśnie, nie słuchajcie wszystkiego, nie słuchajcie wszystkiego. No, każdy ma swój rozum, jak to się mówi. Także, no nie, nie jest to prawdą. Wyszło pani, że pogoda manipulowana, widać podtopienia, skwary i tak dalej. Pytanie, dlaczego to robią? Chcą, aby ludzie tracili swoje domy w nawałnicach? Dlaczego to jest robione? Czy ta pogoda jest manipulowana? Dlaczego to jest robione? Może tak być, słuchajcie, może tak troszkę być, bo jest jakiś plan na cały świat, to jakby jest, to jest międzyświatowy, międzygalaktyczny plan zastraszenia ludzkości, zastraszenia. Jak ktoś się boi, to jak ktoś coś straci, to jest wtedy słaby, to jest wtedy bardzo słaby, tak? No właśnie, no powiem Wam, że tutaj właśnie wymyślił to ktoś bardzo bogaty i ten plan ma być ogólnoświatowy, tak? Że manipulacja może być i pogodą, i naszym zdrowiem, i jeszcze czymś. Także spokojnie, za chwilę się okaże może, że nie możemy wody pić z kranu, bo też nas mogą łatwo załatwić, nie? To nie jest tak, że szczypawkami. Nas mogą załatwić wszystkim, tak? Jedzeniem, wodą. Także Niestety. No właśnie, może chcą osłabić ludzi tym strachem, zniszczyć w jakiś sposób. Też jak człowiek coś traci, potem jak nic nie ma, to też może się robić agresywny. Bo jak człowiek żyje w harmonii i wszystko ma, tak, pracę, rodzinę swoją, to ma swoje cele, marzenia. Ale jak coś straci, jak straci kogoś z rodziny, jak straci dom, jak straci firmę, to on już po prostu nie ma celów. On też jest zły na wszystko, od Boga począwszy po sąsiada i tak dalej, tak? I robi się agresywny. No nic, czy rządzący mają podpięcia albo są klonami? Tak zwane obce rasy wtargnęły w ciała rządzących i chcą gnębić ludzkość. Czy rządzący mają podpięcia? Czy po prostu chcą rządzić w ten sposób, jak rządzą obce cywilizacje? Aj, ja bym powiedziała, że nie, że po prostu ja wiem, że też, że tam były takie no, różne rzeczy. Nie, nie, klony są, klony są, tylko my mówimy o rządzących, ale to nie wszystkich krajów. Może tu być jakiegoś kraju, na przykład, no ja nie będę mówić, ale gdzieś tam musi coś być, nie? Ale nie wszystkich, nie wszystkich. No u nas nie, na przykład w Polsce, ale w jakichś takich większych krajach może być jakiś klon na przykład. No. Tutaj powiem Wam, czy to obce rasy. Jak już, to na pewno, bo klony, no klony to no, też klonami można w jakiś sposób rządzić, że one tam coś tam mówią i tak dalej, ale te obce rasy są interesujące właśnie, czy to, bo wtedy rzeczywiście myślę, że one potrafią wchodzić w ludzkie ciała. No nic.
No niejednokrotnie w filmach pokazywano, że kosmici atakują Ziemian, a może kosmici podszywają się pod Ziemian i niby swój swego niszczy. <laughs> Powiem Wam, teoria może być. No tutaj jest tak jakby pokazane było przed chwilą takie ograniczenie co do wszystkich rządzących. To jest jakby jakaś mała grupa ogólnie. No może właśnie to ci iluminaci, no to coś takiego jest w tym wszystkim. Pewne osoby rządzące, naukowcy wypowiadały się, że ludzkość powinna zostać na poziomie 1 miliard i trzeba ograniczyć rozrost ludzkości, a wręcz umniejszając ją na ten czas. Czy to prawda, że chcą się pozbyć ludzkości 6 miliardów? No właśnie, no właśnie. To nie jest 6 miliardów. No i co ten 1 miliard zrobi? Skąd podatki? A jak przyjdzie pandemia i wszystkich powybija ten 1 miliard i co będzie? Koniec świata. No dobra. Czy to prawda, że chcą pozbyć się 6 miliardów ludzkości? Nie, no co? Nie, nie, nie. To jakaś głupota, karta głupca. Może jakiś głupi naukowiec się wypowiedział. Myślicie, że oni są wszyscy mądrzy? Połowa ma świra jakiegoś pewnie, no, mają jakieś choroby psychiczne i tak dalej. No, słuchajcie. No i tutaj niestety tak wyszło właśnie, że wisielec to jakiś, no ktoś nieobliczalny psychopata, jakiś naukowiec, socjopata, o, chce 6 miliardów wyrżnąć i zostawić miliard. <laughs> Wyszło pani, że oddawanie krwi jest pozytywne dla duszy, a jak się ma dusza do przeszczepów? Aby zrobić przeszczep, częściowo człowiek musi być żywy. Jak dusza się czuje, kiedy narząd kończyną zostaje odłączona od całości, dołączona do obcego ciała? Dawniej bardzo dbano o pochówek, na przykład w Egipcie, a różne wampiry i tak dalej, odcinano im głowy czy chowano twarzą do ziemi. Aha, czyli przeszczep, jak na przykład ktoś zginie w wypadku, na motorze oczywiście, bo na motorze najczęściej, bo to jest młody człowiek i wtedy ten organ jakiś tam się mu zabiera, przeszczep. I jak tutaj dusza się czuje, jak oddaje tego chłopaka, co zginął, powiedzmy, tak? <clears throat> No, ciało, kochani.
Jest tylko ciałem, już martwym, to jest tylko pudełko. Dusza bardzo dobrze się czuje i jest bardzo zadowolona, że kawałek jej ciała jest komuś oddawany. I jest to bardzo, bardzo zadowalające i rozwijające też duszę, chociaż ona już nic do tego nie ma, bo wiecie, <laughs> jest daleko i wysoko, <clears throat> a ciało jest ciałem i już nie żyje. A można, a tutaj w Egipcie, no wiadomo, że tam jakieś pochówki były, no. Ale to, wiecie, to jest taka tradycja. Czy powstanie globalny bunt ludzi, wyjdą na ulicę, w Polsce również odnośnie segregacji? Czy będzie ta segregacja i czy ludzie wyjdą na ulicę, będzie bunt ludzi na świecie, w Polsce, czy będzie jakiś bunt ludzi? Jeśli nie będzie segregacji, nie będzie buntu, tak? Oczywiście tam, gdyby na przykład jak we Francji, tak? Czy, bo inne kraje mogą mieć takie rzeczy, tylko że tam ludzie wyjdą na ulicę i tam będą jak żółte kamizelki, tam będą się tłuc, jak tylko można. Także no, w Polsce nie, bo polski rząd zobaczy, że tam się leją, no to nie będą takiego czegoś wprowadzać. No chyba trzeba się uczyć na czyichś błędach. <laughs> A Francuzi i ten ich po prostu prezydent. Oj, oni takie błędy robią non-stop, że aż nie do wiary. Czy będą chcieli wyłączyć komórki osobom nieszprycowanym? Komórki znaczy telefony komórkowe, tak? Czy będą chcieli włączyć telefony komórkowe osobom nieszprycowanym? No i znowu karta głupca, słuchajcie, no tutaj, no nie jest to możliwe, nie jest to możliwe. Nie, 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 nie. Nie, no słuchajcie, no. Aj, aj, aj. Jeśli osoby szprycowane są podpięte pod jakieś sztuczną inteligencję komputery, to czy możliwe, że mogą mieć omamy, słyszeć głosy w głowie, coś jak osoby chore psychicznie? Aha, że niby te sprycowane są pod jakąś sztuczną inteligencję podpiętą, tak? Aha, czy mogą coś mieć omamy, słyszeć coś w głowie?
Tu jest trochę manipulacji, ale myślę, że też nie, że też jest na końcu pustelnik wyszedł, że raczej nie jest to możliwe, tak, no bo to by było już widać, no dużo osób się zaszczepiło, to, no to słuchajcie, to by same wariaty, ileś tam, ile to już, 30 tysięcy, nie wiem, ja nawet nie wiem, słuchajcie, ostatnio co się dzieje, ale wiem, że jakoś może 300 tysięcy, nie wiem ile osób się zaszprycowało, ale by było tyle wariatów i chodziliby po ulicach, no to już by było widać. Ja teraz jestem tutaj w Międzyzdrojach, to jest bardzo dużo osób, wręcz jest zbyt dużo osób, powiem Wam. Nawet poszerzyli plażę w Międzyzdrojach, żeby ludzie się zaczęli mieścić na tej plaży. Ale jak wyjdą na ulicę, to jest bardzo dużo. No i jeszcze nie widziałam, nie, widziałam jednego wariata, powiem Wam. Chodził taki dziadek po plaży.
Dolce Gabbana, Armani, Versace.
Oho, coś mi zadzwoniło. Chodził taki wariat dziadek po plaży. Udawał, że coś szuka i przyglądał się dzieciom. No, stary pedofil, no to od razu wiedziałam, że to ten pedofil. I też tak się centralnie obserwowałam go i patrzyłam, żeby on po prostu gdzieś tam wiedział, że ktoś go obserwuje i wie, co on ma w tej głowie, bo ja wiedziałam, co on ma w tej głowie, ten facet. I dzięki Bogu, że później poszedł, bo tak mamusia jedna pilnowała dziecko, że dziecko, takie małe dziecko dwuletnie jej zginęło. No to jest nieodpowiedzialne ci rodzice, powiem Wam, straszne to jest, no ale jakby taki pedofil złapał takiego małego, to by już, no już by go nie odnaleźli na pewno. No dobrze, kochani, to było ostatnie pytanie, tak? Także takie krótkie filmiki, bo wiecie, no muszę też odpoczywać. W każdym bądź razie naładować się słońcem. Kocham słońce, kocham wodę. Dzisiaj pływałam, były fajne, duże, duże fale. Bardzo ciepła woda, czysta. Jestem zaszokowana, że po prostu cały czas jest słońce, cały czas jest ciepło, cały czas jest uśmiech, pozytywna energia. Także dziękuję Wam za wszystko na razie, za oglądanie, za fajne opinie. No i czekajcie na te filmiki, będziemy robić, będziemy jeszcze robić takie długie, długie. <laughs> A na razie dzisiaj taki krótszy. Do usłyszenia. Pa, pa!